To już dwudziesty drugi przegląd twórczości plastycznej amatorskiej, obejmujący województwo podlaskie. Napłynęło aż trzysta dwadzieścia osiem prac, stu dwudziestu dwóch artystów. Był to konkurs skierowany do osób, które zajmują się sztuką nieprofesjonalnie, nie ukończyły sztu-, akademii artystycznych ani, ani kierunkowych innych studiów artystycznych. Zależało nam na tym, aby zebrać jak najwięcej prac, jak najbardziej różnorodnych, co zresztą będzie widać po, po, po tej całej wystawie, że jest to naprawdę duży, duża różnorodność tematyczna i techniczna. Przewidzieliśmy trzy kategorie, trzy dziedziny sztuki, czyli malarstwo, rzeźbę i rysunek. Niektóre prace musieliśmy odrzucić ze względów takich regulaminowych, ale staramy się je wszystkie i tak pokazać, dlatego że cenimy po prostu twórczość wszystkich artystów. W sobotę trzydziestego kwietnia o godzinie jedenastej tu zapraszam Państwa wszystkich serdecznie na to wydarzenie, podsumowanie, taki finisaż, ponieważ będzie możliwość spotkania się ze wszystkimi twórcami. Praktycznie dziewięćdziesiąt osiem procent uczestników tego przeglądu potwierdziło swoją obecność. Będziemy też mieć okazję zobaczyć, jak obrazy znikają ze ścian i chodzi tu o to, że po prostu artyści będą zabierać już swoje obrazy. To jest ostatni dzień wystawy.